Zborowska zapytana o konflikt z Nie gryzła się w język. Zofia Zborowska nie ustaje w promocji własnej osoby w social mediach i regularnie utrzymuje kontakt z obserwatorami. W przypadku gwiazdy można zauważyć tendencję do częstszego udzielania odpowiedzi na pytania fanów na Instagramie niż rozmawianiu z dziennikarzami. Niemniej, córka Marii Winiarskiej, siedemdziesiąt jeden litrów, i Wiktora Zborowskiego, siedemdziesiąt jeden litrów. Przecinek cieszy się sporą popularnością i, jak pokazała ostatnia sytuacja, nie boi się poruszać nawet tych nieprzyjemnych tematów. Kiedy Zofia Zborowska przeprowadziła się wraz z mężem do podwarszawskiego domu, została sąsiadką Agaty Rubik i jej rodziny. Panie wrzucały wspólne relacje do sieci. Spotykały się na lunche, piły razem kawę i dzieliły się życiowymi przemyśleniami. W pewnym momencie coś się jednak poróżniło i przestały spędzać razem czas. Wierni fanki aktorki dostrzegli, że krąg jej znanych znajomych się zawęził, dlatego zaczęli dopytywać, co się stało. Agata nigdy nie była moją przyjaciółką. I nigdy nie będzie, napisała na Instastories Zborowska. Odpowiadając na jedno z pytań ciekawskiego obserwatora. Pudelek postanowił donieść o wypowiedzi aktorki Agacie Rubik. Była modelka przyznała, że nie ma w zwyczaju wypowiadania się na temat znajomych, pozdrawiając wszystkich i życząc szczęśliwego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jesteście w szoku? Warto dodać, że Zofia Zborowska nigdy nie ukrywała, z którymi gwiazdami dobrze spędza jej się czas. Jej bliskimi koleżankami są chociażby Olga Frycz, trzydzieści sześć litrów, Maja Bohosiewicz, trzydzieści dwa litry, czy Aleksandra Domańska, trzydzieści trzy litry.